Witam serdecznie, Marcin Godlewski, praktycznaproduktywność.net. Dzisiaj w sumie taka przedostatnia lekcja z tych określonych 7 i będzie ona na temat luk czasowych. W ogóle co to są luki czasowe? Na pewno kiedyś mogłeś słyszeć tą lukę czasową przy okazji filmu science fiction, gdzie gdzieś tam wpadamy w taką lukę i tracimy czas, prawda? Przydaje się to przy podróżach kosmicznych, bo wtedy nasz organizm się nie starzeje. Jednak tak naprawdę w ciągu naszego życia też są takie luki czasowe, ich jest bardzo dużo i my nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy. A luka czasowa, można powiedzieć, że występuje w momencie, kiedy na przykład podróżujemy do pracy, tak? Kiedyś jak jeździłem tramwajem, czy chodziłem na piechotę nawet, to była to moja luka czasowa. Szedłem i tak naprawdę wtedy tylko obserwowałem, co się dzieje naokoło i byleby nie wpadł po koła, albo żeby sobie usiąść, prawda? W tramwaju. I tak naprawdę nie wykorzystywałem tego tak, jakbym mógł wykorzystać. Dopiero później, po jakimś czasie zacząłem słuchać muzyki, czy radia, czy jakiejś audycji, a mogłem na przykład uczyć się wtedy jakiegoś języka z audiobooków, albo czytać książkę w tramwaju siedząc, albo słuchać właśnie jakiegoś audiobooka. Dlatego od jakiegoś czasu popularne są audiobooki i różnego rodzaju księgarnie audiobooków albo e-booki, dlatego że ludzie zaczynają mieć dostęp do urządzeń, które pozwalają nam to też to słuchać w większej jakości. Kiedyś były płyty CD, Discmany, ale one były zazwyczaj sporych gabarytów, chociaż i tak się ich słuchało i się je nosiło ze sobą. W tym momencie możemy w sumie każdej muzyki posłuchać z telefonu. Możemy mieć małego jakiegoś MP4 i sobie przesłuchiwać. Nie jest tutaj żaden problem, żeby takie rzeczy robić, tak? Mamy teraz e-booki, gdzie możemy, no jest, nie wiem, iPada albo małego laptopa, albo właśnie telefon z większym wyświetlaczem, czytać sobie te e-booki. Ja ostatnio leciałem do Irlandii i tak naprawdę w czasie tego prawie 3-godzinnego lotu przeczytałem sobie całą jedną książkę w e-bookach. Tak? I to był czas, który wykorzystałem. Mogłem go oczywiście wykorzystać do tego, żeby się zdrzemnąć, co też w sumie tam częściowo zrobiłem, podziwiać widoki przez okno albo rozmawiać ze znajomymi, którzy drzemali albo byli tak przestraszeni, że nie mogli za bardzo nic zrobić, nie? W każdym razie ja poświęciłem to na przeczytanie e-booka. Jeśli jedziemy gdzieś, jeździmy gdzieś sobie dalej tramwajem, czy coś w tym stylu, to też możemy tak jeszcze robić, tak? Czytać e-booka, czytać książkę zwykłą, słuchać muzyki, albo słuchać jakiegoś audiobooka, albo się czegoś uczyć. Jedziemy tramwajem, to tak możemy. Jedziemy samochodem, przecież równie dobrze to możemy robić, zamiast słuchać jakiejś muzyki, albo nie słuchać nic, albo słuchać radia, jakiejś audycji.
To tak naprawdę możemy sobie puścić jakieś szkolenie, chociażby Briana Tracy, sobie posłuchać, puścić jakiegoś audiobooka i też słuchać tą książkę, bo ją rejestrujemy. To jest inna forma rejestracji, ale rejestrujemy ją tak naprawdę i wyciągamy to, co nam się przydaje w życiu. To jest tak jak z szybkim czytaniem. Też możemy przelecieć stronę raz, dwa, trzy, a nasz mózg, nasza podświadomość wychwyci to, co jest dla nas najważniejsze i wykorzysta to w momencie, kiedy nam się to przyda. Oczywiście przy odpowiednim treningu. Ale słuchając takiego audiobooka na pewno będziemy, czy jakieś szkolenia, czy jakieś właśnie inne rzeczy, na pewno będziemy mieli bardziej ten czas wykorzystany, niż jakbyśmy, nie wiem, słuchali muzyki, prawda? Oczywiście też ważną rzeczą jest to, że jeśli jedziemy samochodem, to przede wszystkim mamy się skupiać na tym, co się dzieje w naszej okolicy i jak jeździmy, jak jedziemy, tak? Więc trzeba na to uważać. To już od Was zależy, czego będziecie słuchać, jadąc samochodem. Jeśli dobrze się czujecie za kółkiem, za kierownicą, to myślę, że można sobie puścić takiego audiobooka i nic się złego nie stanie. Ale jeśli początkujecie dopiero w jeżdżeniu samochodem, to warto jednak jeszcze się skupić na tym samochodzie i dobrze jeździć, tak? Inne luki czasowe to na przykład toaleta. Niektórzy się śmieją, bo ja czytam książki w sumie tam, gdzie mogę tylko, prawda? Nawet jeśli spędzam dłuższy czas w toalecie, to też tam można czytać książkę. Bodajże Al Bundy czytał gazety, tak? Czy jakieś tam inne rzeczy. Wykorzystywał ten czas tylko dla siebie. Na przykład gotując obiad. Też można sobie puścić płytę MP3 i słuchać książki, czy słuchać jakiejś płyty ze szkoleniem, tak? Nawet jedząc obiad w sumie możemy coś robić. Możemy rozmawiać ze znajomymi, można czytać gazetę, książkę, coś, co nam się przyda do życia. To jest bardzo ważne, bo tych luk czasowych tak naprawdę mamy w okolicy siebie bardzo dużo. Nie zdajemy sobie z tego sprawy całkowicie, a nam to przelatuje. Więc wykorzystajmy ten czas, który nam przelatuje cały czas i nauczmy się czegoś dodatkowego. Zwiększymy tą swoją wydajność tak naprawdę, bo jeśli będziemy uczyć czy słuchać jakiegoś szkolenia, będziemy się uczyć jakichś języków, to wydajność w tym momencie nam się podniesie też, prawda? Na przykład ten język przydaje nam się w pracy. Jeśli słuchamy jakiegoś szkolenia motywacyjnego, to nasza motywacja wzrasta do pracy chociażby, tak? Jesteśmy bardziej zmotywowani do tego, żeby coś zrobić. No, tak samo jeśli spacerujemy, jeśli chcemy się jakoś wyciszyć, to owszem, możemy słuchać śpiewu ptaków, jeśli mamy możliwość, ale jeśli spacerujemy, to możemy sobie wrzucić słuchawki na uszy i posłuchać jakiegoś właśnie nagrania jakiegoś ptaka albo jakiejś rzeczki, tak? To nas na pewno wyciszy w tym momencie i będziemy mogli się bardziej odprężyć na takim spacerze. Też to wykorzystajmy w ten sposób, żeby zrobić to jak najlepiej. Jeśli spacerujemy po jakimś ruchliwym mieście albo okolica jest ruchliwa dosyć, na przykład w miarę w parku, to w taki sposób Podniesie tą naszą wydajność w relaksacji, moim zdaniem, tak? To jest fajne, fajne narzędzie, warto to wykorzystywać. Tak naprawdę każdy z nas ma różne luki czasowe. Kwestia jest tego, żeby się nad tym zastanowić i je wyłapać. I zadanie dla ciebie wykorzystać je po prostu. No chyba że nie chcesz. Ale myślę, że wtedy warto. Cały ten kurs jest po to, żeby tą wydajność podnosić w każdym momencie, tak? Więc wykorzystywanie tych luk czasowych myślę, że jest dobrą rzeczą i ja staram się to robić w sumie w 100%, tak jak mówiłem. No i przynosi to swoje efekty. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, Marcin Godlewski.